Luczek, dzisiaj ta ruletka będzie mówić, co będziemy budować!
Dobra, to uwaga, ja strzelam pierwszy, uwaga i pum!
Wow, wypadł ci kolor pomarańczowy, czyli budujesz Dog Day'a!
O tak, to jest ten słodki pomarańczowy piesek!
Dokładnie, a ciekawe, co mi wypadnie. I uwaga, strzelam, a mój kolor to niebieski!
Czyli musisz zbudować słonika! Haha, dobra, to ja idę budować!
Zobaczymy, kto zbuduje to lepiej! Ale ja teraz oszukam Luczka i wystarczy, że wpiszę komendę wklej i mamy teraz ogromnego słonika! Ale ciekawi mnie, co robi Luczek, musimy to sprawdzić. On się buduje za tą ścianą i co on zrobił?
O tak, mój piesek jest już skończony, on jest najlepszy, a poza tym dam w środku takie pułapki. O tak, teraz na pewno nikt nie będzie chciał tutaj wejść.
Nie, Luczek robi jakieś zabezpieczenia, tak być nie może. My też musimy coś takiego zrobić, ale najpierw trzeba go troszeczkę sprankować. Zrobię tutaj na szybko źródełko z lawą, postawię command bloka z komendą i jak tylko kliknę w tą dźwignię, to Luczek spadnie prosto do tej lawy. I klikam w tą dźwignię, a Luczek spada!
Co się dzieje, czemu dedłem?
O, o, mamy przewalone! Luczek nie może się dowiedzieć, że go sprankowaliśmy! Co ci się stało? Wszystko w porządku?
<laughs> Chwileczkę, Pimpek, ktoś mnie chyba sprankował.
To jest niemożliwe, przecież nikogo tutaj nie ma!
No właśnie nie wiem, zrzuciło mnie z góry prosto do lawy. To były jakieś zakazane komendy. To byłeś na pewno ty, Pimpek, ty jesteś najgorszy, wiem o tym, mam cię na oku.
Słyszeliście to? Tak być nie może! Luczek myśli, że jest lepszy, ale to jest nieprawda! Teraz my musimy wypełnić tą całą budowlę pułapkami! Na samym początku zrobimy fałszywe wejście w tym miejscu z takimi specjalnymi drzwiami. Ale to nie będzie dobre wejście, ponieważ za tymi drzwiami jest malutki pokój i wylejemy tutaj mnóstwo lawy. Ale Luczek nie jest ślepy, on zauważy, że tu jest lawa, dlatego postawimy tutaj fałszywe bloki. I teraz w ogóle nie widać, że tu jest lawa, ale jeśli tu wejdzie, to zginie, o nie! To będzie mega śmieszne, ale skoro tu jest fałszywe wejście, to gdzie zrobimy te prawdziwe? Mam genialny pomysł, zróbmy je w trąbie! Luczek nigdy nie zgadnie, że może być tu tajne przejście. I żeby go zmylić, postawimy tutaj niewidzialne drzwi, więc nie będzie mógł przez to przejść, no chyba że to otworzy i będzie mógł iść dalej. A skoro jesteśmy w trąbie słonika, to wylejemy tutaj wodę. Tylko że to nie jest normalna woda, jeżeli ktoś w nią wejdzie, to zginie. I do tego postawimy tutaj niewidzialne bloki, przez które Luczek będzie musiał przejść. O, o, ja nic nie widzę, ale na szczęście tu jest bloczek, więc mogę na niego wskoczyć i woda mnie nie dosięgnie. A żeby Luczek wiedział, że tu są bloki, na samej górze zrobimy taką ścieżkę z diamentów. Jeżeli spojrzy się na górę, to będzie mógł zobaczyć, którędy może iść. I tym oto sposobem może przejść na drugą stronę. I wychodzimy z trąbki słonika I zobaczcie, jesteśmy teraz w środku jego ciała! Trzeba to dobrze wykorzystać, dlatego może zrobimy tutaj taki mega wielki spadek i w tej lewej nodze postawimy ogromną trampolinę, do której oczywiście Luczek będzie musiał spaść, a w drugiej nodze postawimy bloki szlamu, jednak nie te zwykłe, tylko te fałszywe. Więc jeżeli Luczek postanowi wybrać bloki szlamu zamiast trampoliny, skacząc z tej góry, to zginie, a zresztą patrzcie, wow! O, pff, zginąłem. Ale jeśli wybierze trampolinę, to oczywiście przeżyje i się odbije. I zróbmy tutaj przejście, ale zaraz! Muszę zobaczyć, co robi Luczek. Podejdźmy do tej wielkiej ściany i zobaczmy na Luczka.
O tak, mój piesek wygląda tak epicko. Niedługo go skończę, ale to wygląda pięknie, ja nie mogę.
Ta budowla jest lepsza niż kiedy go ostatnio widzieliśmy, ale my nie możemy mu się pokazać, że go podglądamy. Dlatego szybko zamieńmy się w takie słodziutkie krzesełko. I uwaga, wow, jak ja wyglądam. Podejdźmy troszeczkę do niego i co to jest za budowla, ale śmieszne.
Chwileczkę, co to jest za krzesełko fajne? Ej, w sumie, ja mogę cię mieć w środku mojej bazy. Tak, mam przyszykowane fajne rzeczy. Chodź, krzesełko.
O, o, mam przewalone, Luczek chce mnie wykorzystać.
Chodź tutaj, krzesełku, przecież tutaj jest świetne miejsce dla ciebie. Będę siedział na tobie i grał.
No dobra, podejdźmy tutaj, nie zachowujmy się podejrzanie. O proszę, ale z nas super krzesełko, ale zaraz czy Luczek będzie chciał na mnie usiąść?
O tak, po całym dniu budowania można sobie usiąść i walnąć bąka na krzesło.
O nie, Luczek, co on robi? To jest najgorsze!
Pff, ale bąk.
Nie, co ty robisz? Tego jest za dużo, biorę T N T i wysadzam tą budowlę!
Chwileczkę, co ty robisz, krzesełko? Nie, ta moja budowla, tyle czasu ją budowałem. <laughs> Nie zostawię tego bez niczego, chodź tutaj, dopadnę cię.
O nie, szybko, musimy iść na naszą stronę! I szybko zamieńmy się w normalną osobę!
Chodź tutaj, ty głupie krzesełko. Gdzie ono jest? Ej, chwileczkę, rozejrzyjmy się, tutaj jest krzesło. Ono niszczy nasze posągi.
Luczek, co ty mówisz? Jakie krzesło? Ja niczego nie widzę!
Spokojnie, patrz, słuchaj, zbudowałem takie właśnie stanowisko dla takiego pewnego krzesełka, a ono wzięło T N T i mi wywaliło całą moją budowlę. Muszę je zabić.
Ja nie widziałem żadnego krzesełka! Idź do siebie, przesadzasz, mamy mało czasu!
O, dobra, Pimpek, ale uważaj, ono jeżeli przyjdzie do ciebie, to zniszczy twoją budowlę. Mi ono tak zrobiła. Dobra, nie podglądam w ogóle, spotkamy się potem.
No dobra, zobaczymy, kto będzie miał lepiej. Teraz jesteśmy w dużym pomieszczeniu i możemy je podzielić na pół. Lewą stronę zrobimy na czerwono, w taki oto sposób, a drugą na niebiesko. I gotowe! Teraz zamurujmy to trochę i postawmy w tym miejscu drzwi czerwone, a tutaj takie zielone. Jeśli mój kolega wybierze stronę czerwoną, to dam mu taki ogromny napis: weź sobie diaksy i oczywiście postawimy skrzynkę, jednak nie będzie tam diamentów.
Jedyne co mu tam damy to dirta. A dodatkowo poprowadzimy redstone'a w tym miejscu. Postawimy dispenser w ziemi i do środka damy jajko, które na pewno zabije Luczka. Bo kiedy on tylko otworzy tą skrzynkę, to za nim pojawi się wielki zmutowany hoglin i będzie z nim musiał walczyć, a on jest strasznie trudny. Jednak jeżeli wybierze stronę niebieską, to damy mu tutaj mnóstwo kości, ponieważ Luczek uwielbia je jeść. I oczywiście drabinkę do następnego etapu. A to pomieszczenie będzie zabójcze, ponieważ postawimy tutaj mnóstwo takich bardzo ostrych kolców, przez których nie da się przejść, bo bardzo łatwo zginąć. Dlatego wypełnimy tutaj całe pomieszczenie tymi kolcami. Wow, to jest bardzo dużo kolców. I po drugiej stronie zrobimy przejście, a za to na początku zrobimy coś, co pomoże mu przejść te kolce. Żeby nie było tak łatwo, postawimy tutaj mnóstwo skrzynek i tylko jedna będzie dobra. Powiedzmy, że na przykład ta skrzynka. Damy do niej jetpacka, więc jeżeli Luczek to sobie założy na swoje plecy, to będzie mógł na spokojnie przez to przelecieć. Ja nie mogę, jakie to jest fajniusie. Ale zróbmy teraz najtrudniejszy pokój. Mam tutaj przed sobą różne kolorowe przyciski. Porozrzucamy je po całym tym pokoju. I myślę, że tyle wystarczy. Jest ich strasznie dużo i tylko jeden będzie prowadzić do wyjścia. Na przykład ten żółty będzie dobry i kiedy tylko Luczek to wciśnie, otworzą się tutaj takie diamentowe drzwi. Jednak jeśli Luczek wciśnie jakikolwiek inny przycisk, to od razu umrze. I tutaj zróbmy najbogatszy pokój z takimi wow, mega fajnymi złotymi świeczkami, które są bardzo bogate, oraz dajmy wszędzie tutaj najlepsze złote itemy. Ale zaraz już jest koniec czasu. Dobra, zobaczmy, co zbudował Luczek. Skończyłeś już budować?
O tak, spójrz na mojego pieska, teraz on wygląda najlepiej.
Wow, jaki on jest wielki, ale zaraz, on wcześniej tak nie wyglądał.
No tak, ale trochę go ulepszyłem, Pimpek, a teraz masz zadanie, znaleźć wejście do środka. <laughs>
Wow, jakie to jest ogromne! Ej, to jest chyba nawet większe niż moja budowla!
Jasne, że tak, na pewno lepiej od ciebie. Zobacz, jakie tutaj są bloki, wszystko zostało starannie zbudowane.
Wow, nie mogę, to faktycznie wygląda jak Dog Day. Jak ty to zrobiłeś? Ale zaraz, wejście, no nie wiem, może będzie w uśmieszku albo tutaj, w brzuchu.
Jaki brzuchu, Pimpek, co ty wygadujesz? Tutaj nie ma wejścia.
Hmm, coś mi tutaj nie pasuje. Dlaczego tu jest tyle pomarańczowego? Wiedziałem!
Chwileczkę, nie, trzeba to zamurować, to nie jest wcale wejście.
No Luczek, przecież widziałem, że to były jakieś fałszywe drzwi. Otwieraj mi to teraz, ja to muszę przejść.
No i teraz musisz skoczyć po tych sprężynach na samą górę, powodzenia.
Co to są za sprężyny? Zaraz, to chyba nie działa. Wow, jak to mnie wybija. Dobra, na pewno mi się uda. Ojeju, ale tu jest tak wysoko. Wow, Co ja robię?
Pimpek, skup się, musisz lecieć na samą górę!
Ale to jest takie trudne, ja zaraz spadnę, o nie, no dobra, skaczę, skaczę i uwaga, chyba jestem, wow, ale to jest ekstremalne!
O, jak ci się to udało? Miałeś tego nie przejść, jesteś coraz bliżej mojej tajnej bazy w środku. Ale dobra, teraz na pewno nie uda ci się przejść tutaj do tych drzwi.
Co to ma być? Ale to jest proste, ty serio zrobiłeś takie schody? No dobra, wchodzę tu, ale zaraz, czemu te schody mnie wybijają? Ej, Luczek, co ty zrobiłeś? Wow!
<laughs> Pimpek, to są schody, po których nie wejdziesz. Zobacz, one odbijają na każdą stronę.
No nie, żartujesz sobie, a próbuję tu wejść i prawie jestem, ale nie, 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 to mnie wybiło!
O tak, nie uda ci się tego wejść, to co, poddajesz się? I tak nie uda ci się wejść tutaj do środka.
Ale mnie wkurzyłeś, nie ma opcji. Muszę znaleźć, jak tu wejść. Bokiem się nie da, nigdzie nie widzę przejścia. Ale co to są za świecidełka i jakieś schody? Chyba znalazłem przejście.
Pimpek, o, jak ci się to udało? O, o, to jest serio dobre przejście. No dobra, to chodź.
Ale dlaczego to się tak świeci? Nie podoba mi się to, ale chyba możemy sobie przejść. Zaraz, ja ginę! Nie, mam mało życia!
O tak, to jest bijące, <laughs> hahaha, prawie, o, nie dedłeś, myślałem, że umrzesz.
Miałem dwa serduszka, to było takie ekstremalne, ale udało mi się i przechodzę dalej. I co to jest za pomieszczenie? Ale ogromny robot, co teraz się stanie?
No, Pimpek, ten robot jest ogromny i jest taki mocny, potrafi strzelać i na pewno cię nim nie zniszczę.
O, o, Luczek, nie podoba mi się to. Ja mam tutaj jakieś bronie i nawet super granaty. Poczekaj, nie, nie idź do tego robota, a masz!
E, nie, co ty robisz? A, to jest flash!
Ja też nic nie widzę, ale zaraz Luczek leży.
O, Pimpek, nie wchodź do tego robota, ja mam cię pokonać na nim!
Słyszeliście to? Nie, nie możemy na to pozwolić. Szybko wskakujemy tutaj na górę i musimy wejść do tego robota. Uwaga, wchodzę! I zaraz jestem w tym robocie, nie wierzę w to!
Pimpek, e, ja tam miałem wejść do tego robota!
O nie, Luczek, teraz ja jestem w środku i mogę nim sterować. Chodź tutaj!
Nie, Pimpek, co ty robisz? Szybko, odwal się!
Ała, ty mnie próbujesz rozwalić, to ty mnie chciałeś zniszczyć tym robotem, a teraz ja zniszczę ciebie, przygotuj się!
Nie, Pimpek, zostaw, to był mój robot!
Mwahaha, ale cię teraz zgniotę, chodź tutaj!
Nie, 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 proszę, jestem w rogu, nie rób mi tego!
O tak, Luczek, nie przeżyjesz tego, chodź, moje wielkie szczypce cię rozwalą, zgniatam cię, a masz!
A nie, Pimpek, dedłem!
Ale to było super, nie wierzę, zniszczyliśmy Luczka!
Nie, Pimpek, dobra, wyłaź stąd, a teraz zobaczymy twoją budowlę.
A teraz, Luczek, spójrz na mnie, wow, moja budowla jest sto razy lepsza od twojej!
Ej, chwileczkę, ty też bardzo ładnie tego słonika zbudowałeś, ale gdzie jest wejście? Ej, widzę, tak jak ja w brzuchu tutaj zrobiłeś. <laughs>
O nie, Luczek, ty już to znalazłeś, serio, ale jesteś szybki.
No widzisz, to ja jestem taki mądry, wszystko mi wychodzi. Gdzie tu jest? A, wejście, chwilę, spalę się! Nie!
I dobrze ci tak, Luczek, to było fałszywe wejście.
No nie, Pimpek, myślałem, że to będzie dobre. W takim razie to było złe. A gdzie jest dobre przejście? Hmm, może gdzieś tutaj, rozglądnę się.
O nie, nigdzie tutaj nie ma przejścia, nie szukaj tego nawet.
Coś tutaj widzę.
No nie, jak ty to znalazłeś? To jest dobre przejście w trąbce.
O tak, przejdę twoją budowlę na pewno. <laughs> Hehehe, idę do środka. Ale chwileczkę, czemu tutaj jest sama woda? To jest podejrzane.
No nie, no Luczek, wskakuj, nic ci się nie stanie, przecież woda nie gryzie, o o.
A, a, prawie mnie to zabiło, ale chwilę. Pimpek, znam ten trik, to jest trik z tym, żeby chyba chodzić po tych diamentach.
No nie, skąd ty to wiedziałeś? A, myślałem, że tu zginiesz, ale mnie teraz wkurzyłeś, no dobra, przejdź sobie.
No nie, już mi pięć serduszek zeszło, ty normalnie chciałeś mnie zabić, a teraz co ja mam wybrać?
No właśnie, stoisz przed trudnym wyborem, taka trampolina, czy może taki slime?
Wybieram szlam, bo on jest taki wielki, a ta trampolina jest taka mała. Dobra, skaczę, o tak!
No dawaj, Luczek, lecisz, ale o, o, zginąłeś.
Chwilę, Pimpek, jak ja tam dedłem? Normalnie przecież tam są bloki, widzę to!
Ale one były fałszywe i ty przez nie przeleciałeś.
Czyli to nie była prawidłowa odpowiedź, czyli w takim razie lecę na trampolinę!
Tylko wyceluj i udało ci się, wow, ale masz farta. I chodź za mną, teraz będziesz musiał wybrać, czy takie czerwone drzwi, albo może takie niebieskie.
Pewnie twój kolor jest dobry, więc wybieram oczywiście te czerwone i chwilę, tutaj jest napis weź sobie diaksy!
Trafiłeś, Luczek, no nie wierzę, to teraz wystarczy, że otworzysz tą skrzyneczkę.
O tak, Pimpek, ale to jest proste, darmowe diaksy zawsze wezmę! Ale chwilę, tutaj w środku nie było diamentów i tutaj, a co to jest?
To jest wielki hoglin, który cię właśnie zniszczy, o tak, bo to były złe drzwi, Luczek.
Pimpek, dlaczego te drzwi były złe? W takim razie muszę wybrać mój kolor i co tutaj jest w środku? Jakieś kości!
O tak, specjalnie dla ciebie, bo wybrałeś dobre pomieszczenie i możesz iść dalej.
Uwielbiam kostki, dzięki wielkie, wezmę sobie i dobra. A w środku jest jakieś wejście na górę i chwilę, tu są skrzynki i kolce. Jak ja mam przez to przejść?
No nie wiem, Luczek, może po prostu przebiegnij. Tak, na pewno ci się uda.
Dobra, Pimpek, zrobię to, przebiegam szybciutko, musi mi się udać i... o nie.
Luczek, to nie tak miało być. Może poszukaj w tych skrzynkach, znajdziesz coś dobrego.
Co może być w tych skrzynkach? Ej, mam coś, Pimpek, tutaj pod tym był taki oto jetpack!
O tak, dobrze. No i co teraz musisz z tym zrobić?
I teraz muszę po prostu przelecieć nad tymi kolcami, widzisz to?
Jo, ale to było dobre, Luczek. A teraz ostatnie pomieszczenie. Czy uda ci się wybrać Odpowiedni przycisk, ale uważaj! Tylko jeden jest prawidłowy, a reszta cię zabija!
Ile tutaj jest kolorowych przycisków? Dobra, Pimpek, kliknę jakiś mój kolor. Dobra, ten oto niebieski, uwaga, klikam. O nie. To może Pimpek ten czerwony.
Nie, to też jest zły, ale byłeś bardzo blisko. Luczek, ile jeszcze będziesz w to klikać? Siedzę tutaj trzydzieści minut.
Dobra, Pimpek, ostatni przycisk, czyli ten żółty. I chwilę, on był chyba prawidłowy. Tutaj jest pomieszczenie ze złotem. Dzięki, Pimpek.